E, witam, Chrisu oszukał Kubusia, <laughs> haha. Kiedyś jak tutaj mnie odwiedził mój uczeń i siedziałem sobie tak z boku i ja mówię, kurde, no mniej się skacze na tym siodełku, aniżeli na tym fotelu. Teraz akurat tak wyszło, że to pierwszy objazd. Nie ma Chrisa. Wiatr boczny w tamtą stronę zawiera. Tu mamy owsisko. Marne. No i powoli trzeba wracać. Ale jest jakiś tam sposób, nie? No i tu owiec dostał sto litrów R S M-u czy dziewięćdziesiąt i jest inny, aniżeli wyżej. No i, no i nie mogę właśnie sobie z tym poradzić i tutaj kolega Paweł mówi to samo, że wyciągasz te łapy, no i tą ziemię robisz te dołki. Da się to zrobić, tylko można to robić na podnośniku powoli i wtedy jest to lżej, albo się zatrzymywać i on wtedy unosi się, nie robi tych dołów, ale to za każdym razem będzie się zatrzymywał i ruszał. Strata czasu i paliwa. No i teraz jedziemy piąty i szósty będzie tam. No zostaną gdzieś tutaj dołki. <clears throat> Bo to też w zależności jak ona się zagłębi, dopiero talerze biorą, ale parę dołków jak zostanie, tam siul, tam nie będę trzeci raz tego jechał. Przydałoby się właśnie mieć talerzóweczkę. I cyk! Byłoby elegancko. No teraz wielkimi krokami zbliżamy się już na ostatni przejazd. Asory na filmie będzie na górze na szóstej klasie i teraz Asory na trzeciej klasie. Wchodziłem tu takie przed kolano. Dwa światy. To są dwa światy, z którymi tutaj się muszę zderzać. No i tak właśnie takie o talerzóweczką. Szybki rzut okiem. Tak wygląda. Asory. Tak to wychodzi. Po tym takie bryły, patrzcie, kopię nogą, rozpada się wszystko. No i tutaj już widać jakieś uszkodzenia grzybowkę, chwasty do truskawki, ale jest na co patrzeć. No i wracamy ostatnim przejazdem. I dlatego właśnie nawigacja ma tą zaletę. Przejechałem sobie pierwszym, potem sobie mówię, a wrócę sobie czwartym, potem pojechałem tamtym, drugim, objechałem piątym i wracam trzecim.
No i właśnie to jest ten czas, gdzie nie musimy cofać, nawracać, kombinować, tylko ładujemy się tam, gdzie nam pasuje. O, w wrocie było głęboszowane i... Ale mimo wszystko tak pokazuje dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć litrów. I jak to w wrocie. Dlatego nie zwiększałem głębokości, ponieważ no było głęboszowane na czterdzieści centymetrów, to bez sensu, teraz rył na dwadzieścia pięć jeszcze bezorkowcem. Zobaczymy, co takie głęboszowanie wniesie. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Nie będę wychodził, bo wieje. A mówię, czemu Kubuś nie jedzie, a ja Kubusiowi cztery połóweczki, żeby zmieniał. Tak wygląda Azory. Bez żadnej ochrony. Bez żadnej regulacji. I to chyba były znaki na niebie, bo no, znając życie wybrałbym się. Wybrałbym się i gdybym tutaj coś chciał wytworzyć, bo mówię, fazy uciekają. A tu faza przyszła z nieba. No i sama wykróciła. Nie wiem, jak jest wyżej, nie wiem, jak jest dalej, bo nie będę dzisiaj tego objeżdżał. Na razie żyjemy. Tu jest mosusz piękny, zielony, Azory rude. Widzicie tam dalej takie rude? To jest właśnie Azory. Asorutka, rudziutka, jak nie wiem co. Mosusz piękny, zielony. Zobaczcie sobie, widać? I nie wiem, o co to chodzi z tym, że to Azory jest takie rude, a ten jest taki zieloniutki, ale... Bo mosusz jest fajną odmianą z tego tutaj, co mi mówił Sławek, bo tam taki pan parę wiosek dalej dosłownie, no kilkadziesiąt wiosek może, z dwadzieścia parę kilometrów stąd, i on tylko po kukurydzy ją sieje i mówi, że jest rewelacja. No, no i zobaczymy.